Ale niesamowite drzwi z granitu. Jedne są już popękane. Tak sobie leżą. Hampi, znajdujący się w stanie Karnataka w Indiach, jest znany z bogatej historii dziedzictwa kulturowego, w tym z unikalnych elementów muzycznych związanych z architekturą. Jednym z najbardziej fascynujących przykładów są kamienne instrumenty muzyczne. W świątyni Vithala znajdują się słynne kolumny muzyczne zwane Seregama. Każda z tych kolumn wydaje dźwięki przypominające nuty muzyczne, gdy się je delikatnie uderza. Kolumny te są wykonane z granitu i są precyzyjnie dostrojone, co, co świadczy o zaawansowanej wiedzy akustycznej rzemieślników. Przed świątynią znajduje się wspaniały kamienny rydwan, który również ma elementy muzyczne. Jego koła i konstrukcja są tak zaprojektowane, aby wydawać dźwięki, gdy są poruszane. Można znaleźć inne przykłady architektury, które wykorzystują akustykę, na przykład echo w niektórych pomieszczeniach, czy dźwięki wydawane przez uderzenia w określone kamienie. Potężne monolityczne drzwi zostały wyrzeźbione z jednego kawałka granitu. Mają widoczne trzpienie obrotowe, a ich ogromna waga sprawia, że zastanawia się, kto lub co było w stanie przesunąć tak masywny kamień. Były prawdopodobnie zamontowane w jednej z trzech bram wejściowych do Imperium Vijayanagara, chronionego podwójnym murem. Widać jeszcze nawet system zasów. A tu mamy niesamowite siedemnastometrowe koryto zrobione z jednego kawałka granitu. Takie cuda tylko w Hampi.